Cześć! Witajcie w moim nowym filmie. Jak widzicie, przychodzę dzisiaj do Was z kolejną częścią dotyczącą zwyczajów. Zwyczajów tureckich, tym razem są to zwyczaje, które niestety nie są już dalej praktykowane w Turcji, a pochodzą one z czasów Imperium Osmańskiego. Myślę, że to będzie ta bardziej ciekawsza część dla Was, bo dla wielu te zwyczaje są nieznane. Nawet wiele, wiele osób z Turcji, Turków, Turczynek nie słyszało o takich zwyczajach, no ale ja jak zwykle gdzieś tam coś tam poczytam, <laughs> gdzieś tam skądś tam informacje wyniosę, znajdę, więc dzisiaj przyszłam do Was, żeby opowiedzieć o tych osmańskich zwyczajach. Dzisiaj, jak widzicie, towarzyszy mi Ela. Ela się na początku tego krzesła bała, ale teraz lubi sobie tutaj ze mną leżakować i sapać, więc jak będziecie, jak będziecie słyszeć jakieś sapanie, to jest Ela. Chyba jednak Ela się znudziła. Nie wiem, nie, jednak się znudziła, chciała zmienić pozycję. Pierwszy osmański zwyczaj, od którego zaczniemy, jest to tak zwany zimem deftery. I co to takiego jest? Otóż na pewno kojarzycie, w Polsce było coś takiego praktykowane, nie wiem czy jest dalej, pewnie w jakichś mniejszych sklepikach tak. Było coś takiego jak branie na, kupowanie na zeszyt, kupowanie na kartkę. Czyli na zasadzie takiej, że teraz kupię, ale później doniosę pieniążki, bo akurat nie mam przy sobie, albo po prostu, nie wiem, mam dwa trzy dni do wypłaty. Bardzo często sklepikarze szli na rękę i pozwalali właśnie ludziom z takiej jakby opcji zakupów korzystać. I coś takiego było również praktykowane za czasów osmańskich. I ten zwyczaj zimem deftery polegał na tym, że w czasie trwania ramadanu osoby bogatsze, osoby, którym lepiej się wiodło, szły właśnie do sklepu i prosiły o wyciągnięcie zimem deftery. Potem z tego zeszytu wyrywały kartkę na początku tego zeszytu, w środku i na samym końcu. Opłacały długi znajdujące się na tej kartce i dzięki temu zwyczajowi oczywiście ludzie bogatsi mogli po- pomóc tym biedniejszym, ale co najważniejsze, osoba, która była darczyńcą, osoba, która spłacała czyjś dług, pozostawała anonimowa, tak samo jak anonimowe pozostawały osoby, których dług spłacono. Więc y, tutaj y, to było takie czyste, czysta pomoc, bez y, jakichś uprzedzeń, pomaganie ze względu na sympatię i tak dalej. Nie miało tego tutaj miejsca, tylko po prostu pomagaliśmy totalnie anonimowym osobom. Kolejny zwyczaj pochodzący z czasów Imperium Osmańskiego dotyczy tureckiej kawy. Tak przy okazji, jeżeli nie oglądaliście filmu o tureckiej kawie, no to jest u mnie na kanale taki film, gdzieś tutaj u góry Wam się powinien pojawić link do tego filmu, jeżeli go nie oglądaliście, to oczywiście polecam go obejrzeć. Ale wracając.
Jak wiecie, albo i nie wiecie, więc Wam wyjaśnię, kiedy podaje się, serwuje się turecką kawę, to robi się to w ten sposób, że obok tureckiej kawy stawia się szklankę z wodą. Zwykle są to takie malutkie szklaneczki. I ten zwyczaj polegał na tym, że kiedy w czasach osmańskich do domu przychodzili goście, to oczywiście byli oni częstowani turecką kawą, obok której stała woda. I gospodarze domu uważnie obserwowali, od jakiego napoju zaczną goście, bo to miało bardzo duże znaczenie. Osoby, które zaczynały picie tureckiej kawy, sięgając najpierw po kawę i pijąc najpierw kawę, były osobami, które nie były głodne, które były pełne, prawdopodobnie niedawno jadły jakiś posiłek i po prostu nie odczuwały głodu. Natomiast osoby głodne najpierw sięgały po wodę. I w ten oto sposób gospodyni, pani domu wiedziała, jaki poczęstunek tutaj przygotować. Jeżeli ktoś sięgnął najpierw po wodę, więc był głodny, wtedy brała się ona za przygotowanie jakiegoś posiłku, obiadu, kolacji i tak dalej. Natomiast jeżeli no, osoba, gość sięgnął po kawę, więc no, nie doskwierał mu głód, wtedy przygotowywała ona poczęstunek z owoców. Ciekawe? Dla mnie bardzo. Ja się z tym nie spotkałam w Turcji, nie słyszałam, żeby ktoś to praktykował, ale zwrócę uwagę i, i będę sprawdzała, czy to ma jednak zastosowanie, czy to pokrywa się z prawdą, to od jakiego napoju najpierw zaczynają pić goście. Kolejny ciekawy zwyczaj osmański dotyczy drzwi wejściowych i pukania do nich. Brzmi dziwnie i ciekawie, wiem, ale już, już czekajcie, Wam wszystko wyjaśniam. Za czasów osmańskich na drzwiach wejściowych znajdowały się dwa rodzaje kołatek. Większa, masywniejsza i mniejsza, taka drobniejsza. Każda z tych kołatek, oczywiście ta większa i mniejsza, wydawały zupełnie inne dźwięki. Więc dzięki temu e, mieszkańcy danego domostwa mieli e, wiadomość o tym, kto puka do drzwi. I jeżeli pukały kobiety, to wtedy drzwi dla nich otwierała kobieta z tej rodziny. Natomiast jeżeli pukali mężczyźni, to drzwi otwierał albo mąż, albo syn, albo ojciec, no mężczyzna z rodziny. Wiecie, kiedyś jednak ludzie byli bardziej konserwatywni, więc tutaj takie zastosowanie tych kołatek no dla mnie wydawa- wydaje się być bardzo ciekawe. I dla mojego męża też, sam się zdziwił, nie słyszał o tym, nie wiedział o tym i wydaje mu się, i stwierdził, że jest to bardzo ciekawy zwyczaj. Ten zwyczaj dzisiaj nie ma miejsca jakby bytu, bo mamy jeden rodzaj dzwonka do drzwi. Jeżeli są kołatki, to tylko jedne, no przecież kto teraz by się bawił w Dwa, dwie, dwa rodzaje kołatek na drzwiach, prawda? Ale może gdzieś tam, jak jesteście w Turcji i widzicie takie stare domy i, i drzwi, które przetrwały, to być może e, znajdziecie takie dwie kołatki na drzwiach. Ja nie widziałam. Kolejny zwyczaj dotyczy zaręczyn, proszenia o rękę. Jest to taki, y, taka anegdotka, taka wróżba jakby, y, ale myślę, że dość ciekawa, więc chciałabym Wam o niej tutaj opowiedzieć. Otóż kiedy kawaler razem ze swoją rodziną udawali się do panny, do jej domu rodzinnego w celu prosze-, poproszenia oficjalnie o jej rękę, to wtedy ta panna wraz z rodziną zwracali uwagę na spodnie kawalera, a mianowicie na kant spodni, na część, y, gdzie znajduje się kolano. I zwracano tam na to uwagę, żeby zobaczyć, czy materiał na kolanie jest rozciągnięty, pognieciony, ten kant się gdzieś tam zatarł. Miało to oznaczać, że kawaler jest bogobojny, religijny i modli się pięć razy dziennie, a to no, miało świadczyć o tym, że jest idealnym kandydatem na męża. No cóż mogę powiedzieć, jeżeli o religijności świadczą spodnie yy, pogniecione na kolanach, to, to ja nie wiem. No, dla mnie mm, raczej logiczne jest, że kiedy kawaler szedł do wybranki, to zakładał najlepsze ubrania, chyba żeby się jak najlepiej zaprezentować. Może wtedy specjalnie jakoś gnieciono te, kola-, te kolana, no, te, te okolice kolan, no nie wiem, może, może i tak oszukiwano. Kolejną taką rzeczą, która zwróciła moją uwagę, to były kwiatki w oknach. Tak, za czasów osmańskich był taki zwyczaj dotyczący kwiatów w oknach. I teraz w zależności od koloru, jaki miały te kwiaty, miały one, niosły one pewną wiadomość. Więc kwiaty żółte w oknach oznaczały, że w tym domu znajduje się osoba chora, co miało sprawić, że ludzie nie będą hałasować, robić szumu, harmideru na ulicy lub w pobliżu tego domu, tak żeby ta osoba mogła w spokoju no, dochodzić do siebie, tak? Natomiast kwiaty koloru czerwonego miały oznaczać, że w tym domu znajduje się panna na wydaniu. Znajduje się kobieta, która jest już gotowa do zamążpójścia, więc trzeba uważać i w pobliżu tego domu zachowywać się kulturalnie, nie przeklinać i tak dalej. Natomiast ja myślę, że te czerwone kwiaty miały też oznaczać to, że no tutaj jest panna na wydaniu, więc kawalerzy w okolicy wiedzieli, yy, jaki dom obserwować, jaką rodzinę i przyglądać się, czy być może w tym domu mieszka ich przyszła żona. Znalazłam tylko informację o tych dwóch kolorach. Nie wiem, czy inne kwiaty, inne kolory kwiatów coś oznaczały? Prawdopodobnie nie, bo w końcu przecież ludzie też chcieli postawić sobie kwiaty w oknie dla ozdoby, a nie żeby ciągle wysyłać jakieś wiadomości. Myślę, że te żółte i czerwone to, to starczy. Następnym ciekawym zwyczajem osmańskim jest zwyczaj e, pewnego prezentu, który był darowany przez mężczyznę dla swojej, dla jego ukochanej kobiety. A mianowicie było to lusterko. I tutaj ten zwyczaj pokazuje, jak potrafią być Turcy, że tak powiem, sprytni romantycznie, tak to nazwijmy, bo jak to tłumaczono? Dlaczego obdarowano swoją ukochaną lusterkiem? Ano dlatego, że Turcy osmańscy mówili wtedy takiej swojej ukochanej: nie mogę ci podarować nic piękniejszego niż ty sama. Rozumiecie to? Czujecie moc tego podarunku i tych słów? No właśnie. Jeżeli jeszcze lusterko, które dostała ukochana, było piękne, to myślę, że była ona w pełni usatysfakcjonowana i zadowolona. Kolejnym ciekawym zwyczajem jest tak zwany sadaka taślary. Co to było? To były takie bloki kamienne w kształcie prostopadłościanu, które miały wysokość około półtorej dwa metra i znajdowały się one najczęściej w okolicach meczetu. Były to właśnie takie kolumny, takie prostopadłościany z kamienia, które miały jakby tutaj na samym, na samej górze miały taki, taką wyrzeźbioną jakby misę. I do tej misy ludzie bogaci, ludzie, ci ludzie, którym się po prostu lepiej wiodło, wrzucali pieniążki. Wszystko po to, żeby z tych pieniędzy mogły korzystać osoby potrzebujące. Wieczorem, w nocy osoby, osoby biedniejsze, osoby, którym brakowało na jedzenie, mogły udać się do takiego właśnie e, kamienia i wziąć z tej misy tyle pieniążków, ile jest im potrzebne, a resztę zostawiały dla innych potrzebujących. Więc wydaje mi się, że był to przepiękny zwyczaj, że po prostu pieniądze takie leżały na, tak naprawdę na zewnątrz, na ulicy można by było powiedzieć, i były dostępne dla każdej osoby potrzebującej. Oczywiście możemy tutaj sobie gdybać, że pewnie były osoby, które wykorzystywały ten fakt, chciały się wzbogacić i mimo, że może niekoniecznie potrzebowały tych pieniędzy, to zabierały je, albo osoby biedniejsze zamiast wziąć tyle, ile było im potrzebne danego dnia, żeby kupić sobie coś tam do jedzenia, to możliwe, że brały wszystko, nie myślały o innych osobach potrzebujących, które również dotrą do tego miejsca, żeby no, poratować się jakimś groszem od y, innych ludzi. Oczywiście można to zakładać, ale przyjemnie jest wierzyć w to, że jest tak, jak napisano, tak jak się mówi, że po prostu wszyscy byli na tyle e, sprawiedliwi i e, Nie nadużywali tej pomocy. Kolejnym takim ciekawym zwyczajem w czasach Imperium Osmańskiego było ułożenie butów. A mianowicie, kiedy goście przychodzili do danej rodziny i potem wstawali i chcieli wyjść, to ustawiano ich buty w ten sposób, że ich czubek butów, przód ich butów był zwrócony w kierunku drzwi. Miało to oznaczać, teraz możesz odejść, ale wróć ponownie, czyli jakby zaproszenie na kolejną wizytę. Jaka, jako taka wiadomość, że jesteś tutaj mile widziany i bardzo chętnie i miło e, znowu Cię będziemy gościć. Co ciekawe, do dzisiaj ten zwyczaj nie przetrwał, ale w Turcji robi się coś podobnego z butami. Mianowicie dzisiaj Turcy, a konkretniej pani domu e, powinna to robić, e, kiedy przyjdą goście do domu, to bardzo często bierze te buty i chowa do szafki na buty, do mieszkania. Natomiast kiedy goście wstają i udają się już w kierunku drzwi, żeby no wyjść, pójść, wrócić do domu, to wtedy pani domu idzie przed nimi i wyciąga z szafki te buty i stawia za progiem, nie w mieszkaniu, oczywiście za progiem, ale stawia je w taki sposób, że czubek butów jest zwrócony jakby na zewnątrz, nie w kierunku drzwi, odwrotnie. Więc <laughs> można by było pomyśleć, kierując się tym zwyczajem osmańskim, że tutaj jest taka ukryta wiadomość, no idź już sobie stąd i więcej nie wracaj, ale nie, nie, nie. Tak dzisiaj Turcy jakby nie wysyłają wiadomości przez te buty, nie wysyłają takiej wiadomości. Dzisiaj Turcy uważają, że właśnie takie ustawienie butów, takie zachowanie się pani domu świadczy o jej kulturze, o jej dobrym wychowaniu, o tym, że chce im nawet dogodzić i w takiej czynności jak zakładanie butów, bo wiecie, łatwiej jest założyć buty, które no, są ustawione w takiej pozycji, prawda, a nie w takiej jak w czasach Imperium Osmańskiego. No, wtedy by trzeba było wyjść, jakoś te buty tam zakładać albo się obkręcać, a tutaj po prostu sobie wkładacie nogi do butów i jest Wam wygodnie i łatwo je założyć. Więc dzisiaj nie mamy takiego zwyczaju w Turcji, mamy totalnie odwrotnie, ale nie oznacza to, że nie chcemy mieć gości z powrotem w domu. Także się nie zdziwcie, jeżeli coś takiego zauważycie. Nie, nie, nie. To tylko wynika z um, kultury, y, takiego kulturalnego zachowania według Turków. Co ciekawe, Wam powiem, to już też powoli zanika. Czy ja coś takiego robię? Nie, bo w ogóle nie pamiętam nigdy o tym, żeby but tak ustawiać i powiem Wam, że u nas wśród takich osób w naszym wieku też nie. Jakoś nikt nam tych butów tam nie przestawia i nie ustawia, więc <laughs> to widzę głównie w takim, u takich osób starszych. Więc myślę, że ta, ten zwyczaj też powoli zaniknie. Kolejnym ciekawym zwyczajem jest zwyczaj pomagania rodzinie zmarłej osoby. Otóż w czasach Imperium Osmańskiego, kiedy jakaś rodzina straciła no, pewną osobę w rodzinie, to wtedy ich sąsiedzi byli zobowiązani takiej rodzinie pomóc. W jaki sposób? Otóż każdy z sąsiadów, każda rodzina sąsiedzka po kolei gotowała dla rodziny zmarłego posiłek. I oczywiście to, była, to było na zmianę. Jednego dnia jedna rodzina, drugiego dnia druga rodzina. Miało to służyć po prostu wsparciu dla tej rodziny, która przeżywała żałobę, przeżywała straty, więc myślę, że ostatnią z rzeczy jest takie myślenie o, o rzeczach przyziemnych wtedy, więc to było jakieś tam wsparcie sąsiedzkie. Dzisiaj tego zwyczaju niestety już nie ma w Turcji. Mało tego, Turcy poszli w zupełnie odwrotną stronę. Jaką? Otóż, kiedy umiera jakaś osoba w rodzinie, to rodzinę zmarłego odwiedzają krewni, znajomi, przyjaciele. Praktycznie non-stop ktoś pojawia się w domu i to właśnie rodzina osoby zmarłej jest zobowiązana, żeby przygotować jakiś posiłek, bo kiedy przychodzą goście, to trzeba ich ugościć, prawda? Więc herbata, turecka kawa, jakieś ciasta, jakieś przekąski. No, takie rodziny są wtedy naprawdę zapracowane i muszą, muszą poświęcić mnóstwo czasu, wysiłku i moim zdaniem akurat dzisiejszy zwyczaj jest totalnie, totalnie moim zdaniem nie na miejscu. Samo to, że się przeżywa no, żałobę, stratę osoby bliskiej, a jeszcze ma się na głowie tak naprawdę ugoszczenie innych. Oczywiście dzisiaj nie mamy takich zażyłych stosunków sąsiedzkich, jak to było dawniej. Kiedyś w Turcji żyło się z sąsiadami tak, jakby się było po prostu rodziną. Dzieci bawiły się razem, kobiety gotowały razem, spędzały czas razem, mężczyźni to samo, praktycznie dzień w dzień. Każdą wolną chwilę spędzało się razem. Nie było nic dziwnego, że po prostu ktoś nad ranem wam puka do drzwi, to jest sąsiadka, która przychodzi na kawę i, i było to zupełnie, zupełnie okej. Dzisiaj już tak nie jest, więc podejrzewam, że no dzisiaj oczekiwanie od tego, żeby sąsiedzi gotowali nam obiady, brali po pierwsze na siebie ten wydatek, tak? No bo jednak przygotowanie dla kogoś obiadu to jest wydatek. Ten czas, swoją energię i tak dalej poświęcili dla osoby, jakby nie patrzeć, dla osób jakby nie patrzeć obcych, no to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, ale szkoda, że jednak ten zwyczaj nie obowiązuje na takiej zasadzie, że przyjaciele rodziny, że krewni, jakaś tam dalsza, dalsza rodzina nie Nie wspiera w ten sposób osób najbliższych osoby zmarłej. No nic. Tak po prostu jest, więc moim zdaniem tutaj jest totalny minus dla Turków. Moim zdaniem ten zwyczaj osmański powinien być jak najbardziej kontynuowany. I to tyle na dzisiaj. To są wszystkie te zwyczaje osmańskie, o których chciałam Wam powiedzieć. Jestem ciekawa, czy Wam się podobały, czy są dla Was ciekawe, czy Was coś zaskoczyło. Mam nadzieję, jak zwykle, że spędziliście ze mną tutaj miło czas, bo ja oczywiście spędziłam go jak najbardziej miło. Ela chyba też, bo sobie śpi, jak widzicie. To co? Uciekam, idziemy z Elą na spacer, a ja Was zapraszam do kolejnego filmu, który mam nadzieję, że ukaże się już niedługo. Pa!